PEGI 16.
Ojej!
Dzień dobry, jak wiecie, w moich ostatnich odcinkach bywam dosyć szalony, nawet impulsywny w niektórych przypadkach. Wiecie, to jest jak otwieranie się na ludzi. Ja jestem po prostu zjebany, ale czasem nadchodzi ta chwila, że musimy spiąć poślady, a następnie udowodnić osobom trzecim, że jesteśmy w stanie podjąć ciężkie, dojrzałe tematy. Wybaczcie, jeśli nie znajdziecie tutaj śmieszków, jak w innych filmach, ale zachęcam również was, aby wcielić się w dorosłego na jeden odcinek. Spróbujemy? No essa. No i mamy wstępik. Lubicie recenzentów? Ich oceny nie są zbyt wiarygodne, co nie? Kiedy dobre produkcje dostają 60 na 100, to złe produkcje dostają 90 na 100. Co kurwa? Zanim przejdziemy do tego, co dokładnie jest obiektywną oceną, powiedzmy to, recenzje dziennikarzy growych to nie są recenzje, to są recenzje. Czyli w pełni subiektywne opinie, które są dostosowane pod panujące... Które są dostosowane... Jeszcze raz, kuźwa. Które są dostosowane pod panujące trendy w branży. O, teraz dobrze. Absolutnie nie kierujcie się oceną recenzentów przy ocenie danego produktu, bo zwyczajnie nie warto. Czym jest obiektywne ocenianie i czym się charakteryzuje? Najważniejsze, spokojną i wyważoną odpowiedzią. Bez ingerencji naszych emocji. Na przykład jeśli w grze jest wątek lesbijski, spokojnie wiem, że ostatnio wszyscy są wkurwieni na to LGBTQ+. Jeśli w grze jest taki wątek, ale jest on dobrze napisany, to ocena obiektywna rośnie. Źle napisany maleje. A nie jak typowy dziennikarz. Jest postać LGBT srady pierdaty? To od razu ocena 8 na 10, bardzo dobra. A tymczasem rozgrywka nie jest ważna, wiadomo. Dla dziennikarzy w grach rozgrywka nie jest ważna. Przede wszystkim najważniejsza zasada obiektywizmu: musimy uzasadnić, czemu wystawiliśmy taką ocenę. Kiedy podamy przykład, musi być również uzasadnienie. Obiektywizm jest na podstawie faktów, nie preferencji gracza. Absurdalne jest to, kiedy czytamy jakąś recenzję i nie ma konkretnego i sensownego wytłumaczenia, jak i uargumentowania wystawionej przez recenzenta oceny. Zostańmy jeszcze na chwilę przy dziennikarzach. Oni są idiotami. Czemu tak uważam? Recenzenci uważają, że plusem gry jest mechanika dnia i nocy. Tak, bo to jest najważniejsze w grach komputerowych. I brać takich ludzi na poważnie, naprawdę. A co jeśli wam powiem, że w ocenie obiektywnej jest cząstka oceny subiektywnej? Już tłumaczę. Czasem bywa tak, że nasza ocena produktu jest dokładnie taka sama jak obiektywna ocena produktu. Czy w takim razie automatycznie nasza ocena z obiektywnej zamienia się w subiektywną? Skoro jest taka sama, to intrygujące, nieprawdaż?
Możemy nawet stwierdzić, że ocena obiektywna jest zależna od konkretnej osoby. Nie wszyscy doświadczają gier w ten sam sposób, dlatego ważne jest zapoznanie się z wieloma recenzjami, opiniami i perspektywami. Subiektywność w ocenie obiektywnej można zauważyć też w perspektywie i oczekiwaniach recenzenta. Ostateczna ocena może się różnić od... Jeszcze raz. Ostateczna ocena może się różnić od innych ocen. Nawet jak recenzja będzie napisana poprawnie, to oczekiwania lub ich brak może wpłynąć na ostateczny werdykt. Ale to i tak kurwa nikogo nie obchodzi. Przejdźmy teraz do najgorszej części bycia recenzentem. Społeczeństwo decyduje, że gra X jest genialna i tylko coś o niej kurwa powiesz źle, nie coś potwornie źle, tylko zwrócisz na coś uwagę, że jest coś źle wykonane i co powinni zrobić lepiej i już się rzucają. Mówisz o tym spokojnym głosem, popierasz swoją rację argumentami, czystymi faktami, a oni i tak powiedzą, że się chuja znasz. Wiadomość do wszystkich osób wyrażających swoją opinię o grach w internecie. Jeśli oceniacie produkt, zawsze popierajcie swoją rację argumentami, czystymi faktami. A jeśli ktoś wam powie, że się chuj znacie, to zignorujcie frajera. Naprawdę, to pomaga. Czysta ignorancja. Czy my musimy oceniać produkt obiektywnie? Jeśli chcemy mieć dobre produkty, to tak. Jest to wręcz dla nas obowiązkowe, bo jeśli my sami nie będziemy dbali o nasz rynek, to kto o niego będzie dbał? Nawet jeśli ty masz subiektywną opinię o danym produkcie, to też nie jest nic złego. Jesteśmy różni i wszyscy bawią się super na różne sposoby w różnych grach. Ale domyślam się, że w takim Suicide Squad czy w innych paździerzach prawdziwi gracze nie bawią się tam dobrze. Uważam, że jest to sprawiedliwe. Dobre gry są zauważane i dobrze się sprzedają, a niech słabe gry wypierają. Tak na marginesie, chciałbym poruszyć jeszcze jeden temat. Czy musimy przejść całą grę, aby ocenić produkt? Według mnie to zależy. Najważniejsze jest to, że powinniśmy zawsze oceniać produkt, jeśli wydawca chce za to naszych pieniędzy. Naprawdę chcesz płacić za gówno? Musimy wiedzieć, czy gra trzyma poziom do samego końca. Czy chcemy płacić za produkt, w którym spędzimy pierwsze 5 godzin super, a następne 5 tak sobie albo po prostu źle? No raczej nie. Uważam, że wcześniej wypowiedziane przeze mnie argumenty są wystarczającym rozwinięciem, jak i odpowiedzią na zadane w tytule hipotezy.